No i tym oto sposobem według mnie można zrobić coś z niczego, czyli po prostu tutaj jest jakieś 80 cm w dół, no trochę jest jeszcze podkopane. No i mamy teraz wyrównany poziom z tym, co było wcześniej, czyli tutaj ta droga. Na to pójdzie druga warstwa włókniny, tak żeby znowu odseparować, tak jak chciałem tam odseparować glinę od grubego klińca, tak tutaj chcę odseparować teraz ten kliniec śmieci, tak jak widać wszystko inne, od znowu czystego żwiru, klińca, czy czym tam byście nasypywali. I wtedy pod włókniną zostają nam wszystkie jakieś kable, resztki drewienek, to co tam większe jeszcze powybieram, tak żeby potem, no wiadomo, że włókninę też przebije, jak jest po prostu jakiś gwóźdź czy pręt zbrojeniowy, ale generalnie, żeby ten syf, po którym teraz chodzę, żeby nie wyłaził na wierzch. No i mamy fajną warstwę drenażową. Ale teraz cofnijmy się jeszcze trochę wstecz i zobaczycie co, jak, dlaczego, jak się udało zrobić to coś z tego niczego. <laughs> Teraz ujęcia z drona.
Tutaj, tak jak mówię, tam jest jakieś 80 cm nasypane. Tutaj idzie trochę w dół, żeby był spadek. Tu jest jakieś 60 cm, tak na oko, może nawet więcej, bo mówię, jest wykorytowane. Ziemię mam obok zgarniętą i tą ziemią zaraz będzie tutaj podsypane, żeby się to więcej nie rozłaziło. I tutaj będą wszędzie dookoła takie skarpy też zrobione tą samą ziemią, czyli wykorzystuję to, co jest wykopane spod spodu. Będzie to taki ładnie ze skosa, tak żeby się dało też kosić. Nie będzie się już to rozsypywało na boki. I tak jak mówię, jak damy włókninę, to będzie na to kliniec, na to drobny kamyczek. Nic tutaj nie mam zamiaru kostkować póki co, tylko będzie utwardzony parking. Przede wszystkim suchy, bo zaletą właśnie gruzu ta cała droga, to mi uwierzcie, 10 lat temu jak robiliśmy, to było metr gruzu najpierw nasypany i potem dopiero warstwy klińca i dopiero na sam koniec ten twardy kamyczek. Jego nie można znowu dawać za dużo. Jak się go da za grubo, czyli powyżej powiedzmy 5 cm, to on zaczyna jeździć, się turlać i robi się taki nieprzyjemny w jeżdżeniu, wchodzeniu w czymkolwiek, ale do zasypania klińca taką cienką warstwą jest fajny, bo w zimie nie przemarza, nie rozmarza, nie sypie się, nie zajeżdża, tylko jest faktycznie twardy. No i teraz zobaczycie w następnym etapie, jak już będą te skarpy z boku porobione. No i tak jak mówię, fajnie się tutaj zrobiło. Potem Wam na koniec jeszcze pomierzę, ile tego parkingu jest, ale tak na oko to jest jakieś co najmniej 10 metrów na 10 metrów będzie tutaj, co najmniej, na jakieś 8 w tamtą stronę, 7, 8. Także to też Wam zmierzę. I tutaj jeśli chodzi o koszty, no to mówię, zależy jak to sobie załatwi. Nieraz gruz się trafia za darmo, a nieraz jest tak, że ja tutaj płaciłem chyba po 200 zł za wywrotkę. I tutaj tego gruzu poszło ze 4-5 wywrotek. No i tak naprawdę to jest 1000 zł, a w tej chwili chyba kliniec kosztuje około 1600-1800 za wywrotkę taką samą, no to macie porównanie w cenie. Cały mam już tutaj jak gdyby wyrównane do poziomu, a samym klincem tylko przysypię z wierzchu. Także mamy powiedzmy, nie wiem, 1000 zł liczymy na gruz. Tak żeby cienko to przysypać, no to wywrotka klińca to jest 1800, to jest też dość duży koszt. No i licząc, że jest 80 metrów kwadratowych, no to mamy włókniny za 80 razy, to mamy za 400 zł, tam za 380 tą pierwszą warstwę. Tak jak widzieliście, tam ja to u siebie używam akurat wszystkie resztki, na zakładkę nie skąpimy, no bo to mamy takie właśnie końcówki, co i tak byśmy tego nie sprzedali normalnie, dlatego dajemy na te zakładki. I to też jest ważne, że właśnie się przy nasypywaniu tłucznia nie przecina, tylko one się lekko rozjeżdżają, pofalują i tak dalej, ale ważne, że w swojej strukturze trzymają właśnie cały grunt. No to mamy 1000 zł za gruz, 400 zł na warstwę, powiedzmy już z okładem, 400 zł na warstwę jedną, 400 na drugą, no bo dam dwie warstwy tej włókniny, no tutaj mówię, to tam wierzchnią nawet nie wejdzie tyle, bo nie będzie tyle zakładek potrzebnych.
Czyli powiedzmy, że 700 zł na włókninę, koparka pewnie tam też z 6 stówek. No i kliniec będzie i tak z całej historii najdroższy, bo mówię, jak jedna wywrotka nawet to z 1600-1800 zł. No i to macie porównanie, jakby tutaj chcieć to wyrównać samym klincem, to wyszłoby z 8 wywrotek klińca, no i to i tak by się bez włókniny zapadło, wymieszało z tą gliną, bo glina ma to do siebie, że ona jak nasiąknie, to robi się z niej masło i wyłazi na wierzch, także to by się całe zamuliło, a tak to mam fajny, suchy placyk i jak teraz nawet będzie jakiś mega opad deszczu, to po prostu to wszystko sobie pięknie przesiąknie w dół, jak będzie bardziej sucho, to sobie wsiąknie w tą glinę, w glebę, także będzie się to samo regulowało. Korzystając z okazji, że jest przerwa koparki, to sobie zobaczymy, ile ma mój nowy parking tutaj powiedzmy długości. Zaraz zobaczymy, ile szerokości i czy dobrze to mniej więcej obstawiałem. A tak czy inaczej to uważam, że jakieś tam 5 czy 6 tysięcy złotych utwardzenie takiego terenu, podwyższenie to jest naprawdę git. 11 metrów ma w tą stronę. Zobaczymy, ile ma w drugą. Bo przy dzisiejszych cenach czegokolwiek nie jest tak łatwo zrobić cokolwiek, żeby kosztowało w miarę niewiele. No, jest nawet większy niż myślałem. Tu dokładnie jest 9 metrów, czyli 9 na 11, 99 metrów kwadratowych, czyli stówkę mamy. Także myślę, że całkiem nieźle. No i teraz wszystko zależy od tego, do czego chcemy go przeznaczyć, taki placyk parking. Bo jeśli by tu miały wjeżdżać ciężkie sprzęty, no to należałoby to jeszcze uwibrować, uwalcować. Natomiast pod osobówki to tak jak mówiłem, jeszcze raz szmatka, później kliniec i w zasadzie można wjeżdżać, a na tak jak jest teraz, to traktorem czy jakimiś większymi maszynami można wjeżdżać bez problemu. Tak się plączę tutaj, niby bez potrzeby, ale właśnie po to się tu plączę, że co chwilę jakiś jeszcze złom wynajduję. Wywalam go sobie na kubkę, to są właśnie minusy. To są minusy właśnie gruzów. No, że trzeba to przeglądać, sprawdzać, tak żeby ani maszyna sobie nie zrobiła kuku, ani żeby później nie wyłaziło to przez tą wierzchnią warstwę. Ale generalnie nasypy z boku porobione, tak jak chciałem, takie, żeby były łatwe do koszenia, czyli nie za duży skos, taki profil. I tą koparką do robienia skarp naprawdę fajnie to wychodzi. Lekkie obwałowanie teraz widać, ale tak naprawdę to trochę siądzie. A po drugie, tak jak mówiłem, będzie tutaj już przewidziany do wysypania klińca. O, tutaj już mamy kawałek gotowy. O, inaczej to będzie wyglądało jeszcze, jak się zazieleni, ale mamy wiosnę, także to jeszcze w tym roku będzie pięknie zielone. A parking będzie czyściutki.
Sponsorem nagrania była włóknina.com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.